Moi kochani, nie wiem od czego zacząć, ponieważ mam taką teorię spiskową, że jednak dwudziestego pierwszego grudnia, czy którego tam nie bądź, świat rzeczywiście się skończył, tylko rządy to po prostu zatuszowały P R-owo. <laughs> Nie, bo serio, bo jest jakaś, jakaś dziwna rzecz. Nagle okazuje się, że, że Gazeta Wyborcza, Tok F M i w ogóle wszystkie postępowe media w Polsce będą rozliczać epokę stalinizmu. Ja w ogóle o co chodzi? Co się dzieje, nie? Bo słyszę, jakiś sędzia Tuleja coś tam skazał jakiegoś doktora G za tam dziesięć złotych łapówki, dobra, dobra, dobra. I przy okazji y, mówi o tym, że, że Kamiński z C B A i tak dalej stosowali metody stalinowskie. Wielka burza dookoła tego rozgorzała i nagle słyszę Tomasz Lis, nie, nie wiem czy dokładnie Tomasz Lis, ale wiecie, środowisko, postępowy salon mówi, no, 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 trzeba byłoby tą epokę rozliczyć, nie? Będą rozliczać stalinistów, mówię, rewelacja, wreszcie, po, po nie wiem, no Olszewskiego gdzieś pewnie wyciągną zaraz za uszy, nakręcą sequel przesłuchania z Jandą w tej samej roli. O nie, o nie, oby tego nie zrobili. Moi kochani, nie słyszeliśmy się miesiąc. Ja już w ogóle zapomniałem, jak się prowadzi ten program. Przygotowywałem się do niego dwa razy dłużej niż zazwyczaj. Wyszedłem z sprawy w ogóle. Nie powinienem już wam takich, sobie samemu nawet też takich setów, takiej przerwy um, fundować, serwować. To było po prostu... Strasznie się stęskniłem za tą audycją, strasznie stęskniłem się za mówieniem do was, strasznie stęskniłem się za, za, za w ogóle za agentem. Jakoś tak miesiąc bez agenta to jest bezsens, to jest, to jest totalny bezsens. Z tego co pamiętam, rok temu też była taka sytuacja, że miałem długą przerwę właśnie chyba między początkiem stycznia a końcem stycznia tak ta przerwa wypadała. Moi drodzy, nie próżnowałem, o tym zresztą będę mówił za sekundkę. Witam w pierwszym agencie w dwa tysiące trzynastym roku. Dzisiaj podsumowujemy pierwsze dziesięć dni tegoż właśnie. Agent Tomasz.
Witam was, naćpana hołoto!
Nie ma pani ministry, więc jej nie witam.
Nawet opatrzność nam sprzyja.
Proszę się tak nie podniecać, napić się zimnej wody troszkę, ostudzić emocje.
To było naprawdę coś okropnego. Ja tylko powinnam Bogu dziękować, że nie jest to powielane i powtarzane we wszystkich wiadomościach, bo ludzie by stracili zaufanie do parlamentu.
Going forward.
Bez perspektywy członkostwa.
Here's the deal.
W strefie euro.
Dlatego wzywamy was do głosowania za wejściem Polski do Unii Europejskiej.
Ja myślę, że to jest przejęzyczenie i mówię teraz serio.
Nadużywa się dziś wielkich i groźnych słów. Hańba.
Władze rosyjskie po zamachu były autentycznie wstrząśnięte.
Zdrada.
Tego już nie da się ukryć, że najbliższe dni i tygodnie będą
zbrodnia.
Dramatyczne.
To jest hańba, która przyjdzie do historii Polski.
W tej sytuacji yy, yy, yy.
Wolałbym się nie urodzić.
To wcale nie było tak, że ja pojechałem na jakieś wakacje, miesiąc mnie nie było i się opierniczałem. Nie za bardzo jeszcze mogę wszystkie szczegóły zdradzać, bo marketingowo nie będzie to zbyt, zbyt mądre.
Ale muszę wam powiedzieć, że przez ostatni miesiąc, kiedy nie było agenta, oprócz tego, że gościłem swoją rodzinę na, na Boże Narodzenie i święta i w ogóle i wszystko, oprowadzałem ich i wiecie, jak to jest z rodziną, nie, nie muszę wchodzić w szczegóły, to co najważniejsze, powstawały dwa bardzo duże audiobooki dla dwóch poważnych wydawców, które to oba audiobooki ja czytam swoim własnym, prywatnym głosem, niemodulowanym, w formie czystej, niemodyfikowanej genetycznie. I te dwa duże, potężne audiobooki, o których będę więcej mówił w następnych odcinkach, ponieważ jeszcze nie są ukończone. Jeden już jest cały nagrany, oba już są całe nagrane, jeden jest już zmontowany, drugi czeka na montaż. To są dwa bardzo duże, dwie duże fajne rzeczy, które pod względem wielkości, w sensie kalibru, ciężkości, długości, przekazu i wszystkiego deklasują płytę dla posła. Płyta dla posła wygląda jak, jak w ogóle fraszka radiowa w porównaniu z tymi dwoma audiobookami, które, które właśnie teraz powstawa, powstały. One powstawały już częściowo przez listopad, przez cały grudzień i każdy możliwy, pusty, wolny momencik, jaki miałem, musiałem wykorzystać na to, żeby, żeby, żeby to nagrywać. Innymi słowy, musiałem zrezygnować z kilku, dwóch czy trzech piątków, żeby siedzieć w studiu. Innymi słowy, więc ta audycja nie mogła powstawać, bo jednak jest, jest precha. Są tu dwa duże, fajne audiobooki, o nich będę mówił sporo. Jak pewnie wiecie, strona internetowa agentomasz kropka p l busz, siadła na sam początek roku oczywiście. To tak na dobrą wróżbę oczywiście. Od razu wiem, wiem, dzięki, dzięki za wszystkie maile, które mnie poinformowały o tym, że moja strona nie działa. Ja o tym, moi drodzy, przekonałem się pierwszy i dowiedziałem się pierwszy, ponieważ sam jakby nacisnąłem guzik, żeby ta strona zniknęła, ponieważ chodzi o to, że, że będzie nowa strona. I nie wiedziałem tylko, że przerwa w nadawaniu będzie tak długa. W sensie myślałem, że przerwa będzie jeden, może dwa, trzy dni, w których nic się na tej stronie nie dzieje, nie będzie nowej audycji, nie będzie nowego bloga, nie będzie nowego wpisu, recenzji, nic z tych rzeczy, więc może sobie ona przez dwa dni być error tam cztery zero cztery, syntax, w ogóle koniec świata. Okazuje się, że to się troszeczkę przedłuża, nie martwcie się, ja jestem cały czas. Od razu muszę powiedzieć, że to nie jest New World Order, nie wyłączył mi tej strony, reptylianie mi tej strony nie wyłączyli, minister Boni nie wyłączył mi tej strony, Macierewicz mi jej nie wyłączył, Antykomor mi jej nie wyłączył, Komorowski nie uciął jej przy okazji, <laughs> prawda, swoich zabiegów ostatnich, prawda, jakże upiększających. Nic, to jest zwykła, zwykła moja prywatna, własna nieporadność, jeśli chodzi o rzeczy dotyczące komputerów, troszeczkę złośliwość rzeczy martwych, troszeczkę złośliwość rzeczy żywych, ożywionych i tak dalej, i tak dalej. Nic wielkiego. Tak czy inaczej jest dzisiejszy odcinek, podsumowujemy pierwsze dziesięć dni, w zasadzie pierwszy tydzień dwa tysiące trzynastego roku. Jako że kiedy to nagrywam, dobiega końca dziesiątego grudnia, tak więc usłyszycie tę audycję jedenastego. Jak zawsze, jak zwykle jest dziesięć dużych newsów, są dodatki, będzie muzyka, będzie gość specjalny, będą przepowiednie Postradamusa, będą antynewsy, no standardowo po prostu. Bardzo dużo ciekawych rzeczy się wydarzyło. Cieszę się, naprawdę bardzo się cieszę, że znowu jesteśmy razem. Muszę wam powiedzieć, Dziwne bardzo newsy mam dzisiaj. Zresztą ja zawsze już tak chyba, chyba to zaczyna być stan- to już zaczyna być normalne, że te moje newsy nie są normalne. Kiedyś to było dziesięć krótkich wejść, dziesięć, dziewięć, strata, tata, trzy, dwa, jeden, a teraz patrzę, że te newsy są tak rozbudowane, połączone ze sobą, jakieś odnośniki, trzy kolory flamastrów w ogóle na tych karteczkach. Matko jedyna. Nie, nie wiem, wiecie, wiecie, nie wiem czasami jak, jak ugryźć te newsy. A zazwyczaj zdarzał się jeden taki, do którego nie wiedziałem jak podejść, jak zacząć w ogóle o nim mówić. W tym, w tych ostatnich odcinkach, nie wiem, już tak świat stoi na głowie, że nie wiem jak, jak, jak zacząć każdy z tych newsów. One wszystkie są połączone, bo wiadomo, nie chcę, nie chcę po raz kolejny mówić o tym, że w Komisji Europejskiej jakiś bufon wymyślił, że do dwa tysiące dwudziestego roku musimy zrobić jakąś tam głupotę. Jak zresztą rozmawialiśmy w dwa tysiące piętnastym roku już wszystkie te, te ustalenia mają się, mają się skończyć. W ostatnim odcinku w dwa tysiące dwunastym roku już było o tym, że wszystkie przepowiednie już nie są na dwa tysiące dwudziesty rok, tylko na dwa tysiące piętnasty. Widocznie goście, którzy te, te, te plany wspaniałe, cudowne wymyślają, wiedzą doskonale, że ludziom nie starczy ani cierpliwości, ani kasy na to, żeby do dwa tysiące dwudziestego roku utrzymywać tą bandę, więc próbują to wszystko przesunąć na dwa tysiące piętnasty rok. Jest to bliżej. No wiadomo, może zdążą się nachapać do tego, do tego momentu. Tak więc um, dzisiaj na szczęście nic nie ma o, do szatańskich dwudziestkach, o szatańskich piętnastkach. Będziemy mówić o czym? O tym za chwilę, o czym będziemy mówić, bo po prostu czas zacząć o tym mówić, a nie się tutaj produkować, jakąś dyplomację uprawiać bez sensu. Dobra, zapraszam w takim razie do pierwszej informacji otwierającej dziesiątkę dzisiejszego agenta.
Agent Tomasz.
I believe in the Second Amendment. I believe in people's lawful right to bear arms. I will not take your shotgun away. I will not take your rifle away. I won't take your handgun away.
Numer dziesięć. Agencja Rynku Rolnego, nasza Polska, na ile ona, na ile ona Polska, to nikt nie wie, twierdzi, że polscy rolnicy <laughs> produkują zbyt dużo mleka. <laughs> Chyba z gruczołów. Nie no, nie no, taka jest prawda. Produkujemy za dużo mleka, moi drodzy, i ci podli źli kapitaliści w ogóle nakazują nam wolnorynkowe limity, bo już mamy za dużo tego mleka. Gdzieś tu miałem nawet zapisane, jak dużo. Przekro- przekroczymy najprawdopodobniej w, w tym nowym roku. Jak się, jak się, jak, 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 czy jest coś takiego jak rok rozliczeniowy mleka? Było przysłowie nie płać, nie, nie płakać nad rozlanym mlekiem. Teraz się może okazać, że nie, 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 nie płać nad roz... trzeba płacić za rozlane mleko i to bardzo dużo, bo w, w ostatnim takim właśnie Mm, ostatni raz, kiedy mieliśmy tak dużą, złą, szkodliwą przecież dla, dla ludzi, szczególnie w okresie kryzysu. Nadprodukcja w ogóle towarów i dóbr w okresie kryzysu jest bardzo szkodliwa. Towarów powinno być mniej, tak jak Franklin Delano Roosevelt robił to w czasie wielkiego kryzysu w Stanach Zjednoczonych, przez co oczywiście wszyscy myślą, w Stanach Zjednoczonych mówię o demokratach głównie, o, oraz mędrkach europejskich, myślą, że właśnie przez to, że nakazywał wylewanie mleka do ścieków, zabijanie krów czy palenie, palenie nasion, przez to ludzie wyszli z kryzysu, ponieważ jak było mniej krów, jak było mniej nasion, mniej mleka, mniej żywca, mniej wszystkiego, to ceny rosły w górę tych rzeczy, więc rolnicy mogli się za to utrzymać, a ci, którzy nie produkowali, dostali jeszcze grant za to, że nie produkują. Haha, wspaniała ekonomia. <laughs> To był, to był, to był New Deal Franklina Delano Roosevelta, moi drodzy. Straszna, straszna sytuacja. Okazuje się, że będziemy mieli taki deal w Polsce. Ostatnio taki deal mieliśmy w dwa tysiące piątym dwa tysiące szóstym. Na przełomie tego roku mieliśmy dwieście nadprodukcja ton, yy, nadprodukcja mleka wyniosła dwieście dziewięćdziesiąt sześć tysięcy ton. Prawie trzysta tysięcy ton mleka wyprodukowaliśmy za dużo. Przekroczyliśmy limit o trzy przecinek cztery procent i naszych rolników polskich, prawdziwych, biało-czerwonych kosztowało to biało-czerwone mleka, mleko sześćdziesiąt cztery miliony euro. Tyle musieliśmy zapłacić za to, że wyprodukowaliśmy czegoś za dużo. Bo zgadzamy się, prawda? Jak jest czegoś za dużo, to jest źle. Od, co za dużo, to niezdrowo po prostu. Jak jest dużo mleka i można produkować dużo tanich produktów mlecznych, no źle jest, prawda? Bo wiadomo, że jak coś jest tanie, to jest kiepskiej jakości. To przecież proste. Dlatego wszyscy kupujemy tylko, tylko drogo i ma być coraz drożej. I wtedy jak jeszcze akcyzę dowalmy, to będzie na pewno akcyza od razu yy, podwaja jakość <laughs> towaru. Bo wiadomo, cena i wartość to według tych gości jest dokładnie to samo. W listopadzie dwa tysiące dwunastego roku nastąpił znaczący spadek dostaw i to jest nadzieja w tym oczywiście. Mleczarnie skupiły siedemset czterdzieści trzy miliony kilogramów mleka. Oni to na kilogramy, no tak, bo jest gęściejsze od wody. Czyli o siedem przecinek osiem procent mniej niż w październiku dwa tysiące dwunastego roku. Aha, czyli w listopadzie troszeczkę mniej niż w październiku, ale nadal, nadal jesteśmy na, jesteśmy na skraju przekroczenia, przekroczenia limitów i najprawdopodobniej przekroczymy limit o, o, a, limit nie, limit jest dziewięć przecinek dziewięć miliardów kilogramów. Ja wiem, że to są, to są liczby, które, które nikomu nic nie mówią, bo ja jestem w stanie sobie wyobrazić trzy kartony mleka, czyli trzy litry. Nie wiem, ile to jest kilogramów, trzy przecinek dwa, to jest odrobinę gęściejsze od wody chyba, nie? Jakoś tak to się liczy. Więc e, potrafię sobie wyobrazić lodówkę pełną mleka, potrafię sobie wyobrazić cysternę mleka, ale nie jestem w stanie sobie wyobrazić dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt sześć miliarda kilogramów mleka. Szczególnie jeśli mamy siedemset czterdzieści trzy e, O ile to mamy już, patrzcie, już, już nawet się zgubiłem, o ile, o ile tego było. No wtedy było dwieście dziewięćdziesiąt ton nadprodukcji w ogóle. Nie, to jest, to jest jakaś bzdura tak naprawdę. A, i za przekroczenie tych kwot grożą unijne kary. Złoty dwadzieścia groszy za każdy litr mleka ponad limit. Będziemy musieli zapłacić Unii za to, że, że wyprodukowaliśmy za, za... Mamy za dobre krowy, za dużo tych krów, krów mamy. Może trzeba je doić tak do połowy, albo tylko za jeden, za jednego cyca, nie wiem. No w jakiś, jakiś musi być jakaś unijna norma na to, żeby tyle mleka nie było. Możemy odstrzelić te krowy. Byle nie rytualnie, bo od początku roku nie można rytualnie <laughs> odstrzeliwać krów. Co jest zresztą słuszne całkiem, jak najbardziej. Jeszcze tutaj dowiedziałem się, że jest coś takiego jak kwota bezpośrednia. To są jakieś bzdury oczywiście, wiecie o co, o co chodzi, moi drodzy, bo już cały, cały ten system jest, stoi na, na krowiej głowie tak naprawdę, więc to już jest w ogóle bezsens, ale Ministerstwo Rolnictwa w osobie Stanisława Kalemby, to jest nasz minister rolnictwa. Ja w ogóle nie wiedziałem, że, że mamy coś takiego jak minister... Znaczy wiedziałem, że mamy coś takiego jak minister rolnictwa, ale nie wiedziałem, kto jest Stanisław Kalemba. Nie mam zielonego pojęcia, co za człowiek jest. Autentycznie nic mi to nazwisko nie mówi. Natomiast jego nazwisko mówi, że <laughs> wiele krajów złożyło wniosek do Komisji Europejskiej o jakieś przeniesienia dotyczące kwoty bezpośredniej. I tu jak się dowiadujemy, kwota bezpośrednia to jest limit produkcji mleka, które może być przeznaczone na spożycie na przykład w gospodarstwie rolnym. Tak jakby nie można było, więc nie wiem, tak jakby, czyli jest na to limit, no i te limity można przełożyć na coś innego, bla, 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 ale okazuje się, że Komisja Europejska nie zgadza się na przesunięcie kwot. Tłumaczy to brakiem podstaw prawnych do podjęcia takiej <laughs> decyzji. Czeka nas kryzys na rynku mleka. Nie, zaznaczył, że podejmowane są jednak starania, by zwiększyć limit dla rolników sprzedających mleko do przetwórstwa. Jakaś bzdura na bzdurze tak naprawdę. Analizowana jest możliwość przesunięcia kwot między producentami mleka. Hmm. Do, jak zauważył minister, prawda, Kalemba, jak tu czytam, obecnie nastąpiło zmniejszenie dostaw mleka i nadwyżka produkcyjna się zmniejsza. To jest bzdura. Kapitalizm zawiódł, moi drodzy. Mleczny kapitalizm unijny po prostu zaleje nas to mleko. Oni tylko dlatego właśnie Komisja Europejska nie chce, żebyśmy utonęli w tym, w tym tanim, tanim mleku niskiej jakości od polskiej krowy, więc powinniśmy mieć jeszcze większe limity. Powinno się w ogóle obcinać te, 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 te wymiona krowom, tak żeby w ogóle spełnić limity na dobrą sprawę. Numer dziewięć.